Berserker's Team Szczecin wygrywa SOLT Team Battle i zgarnia dziesięć tysięcy złotych. Drużyna prowadzona przez Mateusza Mazura wygrywa z Akademią Gorilla w ostatniej walce turnieju, a Mateusz zalicza świetny występ, notując cztery zwycięstwa na cztery walki. Wszystkie cztery walki podczas turnieju wygrywali również Paweł Jaworski i Zofia Szawarnowska, a Kuba Najdek, Andrzej Czernicki i Vlad Fabilenko dorzucili po trzy poddania. Nagrodę dla najlepszego łowcy poddań zgarnia Paweł Jaworski, który zaliczył również trzy poddania, a jedno z nich upolował w najkrótszym czasie trzydziestu sekund. Mistrzostwa Polski SOLT już trzydziestego sierpnia w Warszawie. Craig Jones potwierdza czteroosobowy turniej kobiet o sto tysięcy dolarów i zdradza pierwszą zawodniczkę. Jest nią oczywiście Helena Crevar, podopieczna Johna Danahera i jedna z najlepiej zapowiadających się zawodniczek B J J. Czekamy na kolejne potwierdzenia, a Helenę będziemy mogli zobaczyć już podczas kobiecych składców Polarisa w ostatni weekend czerwca. Mica Galvao zgarnia drugi pas mistrzowski Federacji Who is Number One po wygranej z Jonathanem Gracie na W N O dwadzieścia osiem. Brazylijczyk z Manaus wygrywa przez decyzję sędziów po dominującej walce i jest chętny walki o pas w trzeciej kategorii wagowej. Na W N O dwadzieścia osiem swoje walki wygrywali również Kit Dale, Hulk Barboza, Declan Moody, Kyle Chambers i Paige Iwat. Medale Polaków na I B J J F London Spring. Na czarnych pasach Mateusz Flaga zgarnia złoto i srebro w no-gi, Jakub Żeromiński po srebrnym krążku w gi i no-gi oraz Weronika Rot złoto w Open w kimonach. Na brązowych pasach Radek Mura zgarnia złoto w no-gi i srebro w gi, a Jan Tatarynowicz złoto w kimonach. Marek Bujo wygrywa swoją szóstą zawodową walkę w M M A. Kilkukrotny mistrz Polski B J J czarnych pasów wygrał z zawodnikiem z Gruzji w pierwszej rundzie przez T K O i zaliczył szóste kolejne zwycięstwo w pierwszej rundzie. W Arabii Saudyjskiej Robert Henek wygrał super fight z Mohamedem Dolphinem przez poddanie. I na sam koniec B J J Stars powraca, tym razem z turniejem w kategorii Absoluto No-Gi już dwudziestego szóstego lipca. Czekam na nazwiska pierwszych zakontraktowanych zawodników. Wielkie podziękowania dla naszych partnerów Manto, najlepsza odzież do uprawiania sportu walki oraz producent zdrowej żywności Diet Food. Wyniki kategorii Pro i purpurowych pasów Sol trzynaście oraz statystyki poszczególnych zawodników z Team Battle są już dostępne na naszym profilu, a w tym odcinku to już wszystko. Do usłyszenia za tydzień. O S.